Jak tam humorki? Wszystkiego najlepszego, Kasia, z okazji 24 urodzin.
A dziękuję bardzo.
Zajebiste osoby się rodzą w 98 roku. A szczególnie 30 marca.
To prawda. To prawda.
Uje. <laughs>
Aha. Zajebiście, stary. Ale jakby co...
Zaprosiłam cię, Kasper.
A wy już macie się w znajomych? A. Też próbowałeś w Kasi korniszonka zanurzyć, czy nie? A wy już macie się w znajomych? A. Też próbowałeś w Kasi korniszonka zanurzyć, czy nie?
Ja pierdolę, Sergiusz.
Co?
Dobra, Widzka do mnie napisała Julia. Dzięki, chyba Julia, kocham.
Ty jesteś 9,8? O kurwa, ale ty jesteś stara.
Co?
No, BMW Z4 kupuję jutro.
Gratulacje.
Ogólnie zobaczyłem, że kobietom po 21 rokiem życia już inaczej łosoś pachnie.
To prawda. To prawda. Kobiety ogólnie mają problem z higieną zazwyczaj. Łososia. To prawda. To prawda. Kobiety ogólnie mają problem z higieną zazwyczaj. Łososia.
Czas na rozpierdol, to nie czas na melanż.
To nie czas na melanż! Straciłem życie, czas by nowe zacząć teraz. Wrogów trzymam bliżej od rodziny tu.
Pan Szyna przesyła 9 zł i 75 groszy.
Ciągle na ulicy 3 godziny snu.
Kiedy jakiś klasik 2.
Sam nie wiem, jak skończę, a widziałem dno.
To zdrowie czat, żebyśmy przetrwali ten wieczór, co?
Zatykam uszy. Kiedy jakiś klasik? Nie wiem, k***a. Jak będzie, to będzie. Nie, nie będzie już żadnego, stary. Co ty mówisz?
Nie będzie tych szemranych serwerów?
Serce mam z kamienia, już nie boli mnie.